Trzeba na spokojnie te dane oglądać. Trzeba pamiętać, że one składają się z dwóch elementów. Jeden to jest element, który dotyczy bieżącej sytuacji, tego, w jaki sposób przedsiębiorcy widzą, co dziś dzieje się z ich sprzedażą, z tym, ile, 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 ile mają na, na, na rynku zamówień tu i teraz już dziś. A drugi element to jest to, czego oczekują w zakresie tego, co może dziać się w przyszłości. I teraz, jeżeli patrzymy na te składniki dotyczące tego tu i teraz, no to one jeszcze cały czas wyglądają przyzwoicie. Proszę zobaczyć, że my też, analitycy, komentatorzy, widzimy choćby dane do czerwca włącznie i one może no, są takie coraz chłodniejsze w stosunku do tego, co widzieliśmy w początku roku, no ale one są cały czas w takich rejestrach dosyć wysokich, zwłaszcza jeżeli mówimy o przemyśle. Owszem, budownictwo miało pewne potknięcie i, i, i sprzedaż detaliczna w czerwcu też, no ale nie przesadzajmy, to są dosyć dobre dane, gdybyśmy je podkładali pod oczekiwania takiego przeciętnego roku, to one są lepsze niż przeciętne. Natomiast z drugiej strony przedsiębiorcy, tak jak my wszyscy, no jesteśmy stale bombardowani bardzo mocnymi ostrzeżeniami o tym, co się może dziać ze światową gospodarką europejską, polską, z tym, co może dziać się z budżetami domowymi u nas tu i teraz i w ciągu kilku kwartałów. I w sposób naturalny te informacje są wkalkulowywane w to, czego spodziewają się przedsiębiorcy w, na, w najbliższym czasie. I przede wszystkim spodziewają się tego, że poziom zamówień może spaść, że nasze portfele, nasze klientów nie są z gumy i w pewnym momencie na część usług, towarów przestanie nam wystarczać pieniędzy, no albo z przyczyn bardzo różnych zrobią się tak drogie, że my stwierdzimy, że to już nie warto. No i oczywiście każdy z przedsiębiorców musi kalkulować, czy on jest właśnie w tym elemencie, znaczy w tym, w tym miejscu rynku, czy też nie, czy on może produkuje rzeczy absolutnie niezbędne, które i tak będą kupowane, niezależnie od ceny, niezależnie od wszystkiego, prawda? No tak naprawdę aż w tak dobrej sytuacji mało kto z przedsiębiorców jest, więc taki, taka ostrożność, taki lekki pesymizm, takie zastanowienie jest naturalne. I oczywiście ono potem może przełożyć się na realne wyniki, ale nie musi. Natomiast wydaje się, że dobrze, że przedsiębiorcy są w miarę ostrożni i wyważeni w stosunku do tego, co może dziać się w przyszłości, no bo nie będą mieli takiej tendencji do przymknięcia oko na potencjalne przyszłe problemy, a potem robi się kłopot, bo ktoś przeinwestował, ktoś zakupił zbyt dużo towaru do handlu, ktoś wyprodukował trochę więcej niż potem uda się sprzedać. Więc z jednej strony te dane wskazują na to, że warto być ostrożnym, ale z drugiej strony one jeszcze nie przesądzają w stu procentach, że koniunktura nam się schłodzi. Oczywiście to trochę jest zawsze taka spirala napędzająca się. Jak myślimy, że może być słabo, no to mniej kupujemy, to się robi słabiej, no to tym bardziej mieliśmy poparcie, że było słabo i że mieliśmy rację. I tak samo odwrotnie, kiedy koniunktura się nakręca, liczymy, że będzie dobrze, kupujemy więcej, Inni widzą, że sprzedaży jest więcej i oczywiście to idzie do góry. To jest naturalne i to się normalnie wpisuje w, w cykle koniunkturalne. Więc z jednej strony warto dostrzegać tą ostrożność przedsiębiorców co do tego, co się może dziać w kolejnych kwartałach, no ale z drugiej strony to jeszcze nie jest takie przesądzenie, że to może być koniec świata. No, w sposób naturalny, kiedy oglądamy dane, oglądamy to, co przychodzi do nas z informacji, no spodziewamy się, że nie będziemy mieli aż tak łatwo w ciągu najbliższych kilku kwartałów. Koniunktura prawdopodobnie ulegnie spłyceniu, mniej będzie zamówień, mniej będzie zdolności do zakupów, no ale tak naprawdę jak to się ostatecznie poukłada, zobaczymy. No zdecydowanie takie ostrożne podejście jest zasadne, tak jak już mówiłem, mogą się z cenami na dobra podstawowe, które musimy kupić, zadziać takie rzeczy, że na inne dobra po prostu przestaniemy mieć pieniądze. I jeżeli ktoś nie produkuje tych najbardziej podstawowych, po prostu będzie mógł spotkać się z bardzo głębokim redukcją popytu na, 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 na jego towary czy usługi. I oczywiście to jest bardzo poważnie, to trzeba brać bardzo poważnie pod uwagę i, i, i to są ryzyka. Jeżeli zechciał, znaczy w związku z tym, że zechciał pan redaktor nawiązać do tego, że no coś może nam się niedobrego zadziać z, z cenami, choćby opału, już się zadziało, ale tak naprawdę to może być utrzymane, no to proszę zobaczyć, że w takiej bieżącej dyskusji zbyt wiele się chyba koncentrujemy na tym, co tu i teraz, jak poradzić sobie z nadchodzącą jesienią, no bo ona oczywiście jest blisko i z przyczyn takich no, naturalnych od strony gospodarczej, no jakoś sobie trzeba z tym poradzić, ale proszę zobaczyć, że to ta cała dyskusja przyćmiewa, co z tym całym pasztetem zrobić w kolejnych latach, tak? Czy my po prostu potrzebujemy takiego chwilowego zastrzyku interwencji na rynku węgla, a potem liczymy na to, że nadal będziemy palili węglem i jakoś to się poukłada, bo już ceny będą bardziej rozsądne, albo się do nich przyzwyczaimy i już przestaniemy aż tak strasznie narzekać, czy też my powinniśmy iść w stronę taką, żeby być jak najmniej od niego uzależnieni. I ja nie mówię w tej chwili o tym, żeby wszyscy wyrzucili piece węglowe i nagle kupili sobie pompy ciepła, bo to jest niemożliwe od strony, od strony zrealizowania takiego zamówienia. Ich, ich się sprzedaje kilka, kilkadziesiąt tysięcy rocznie, a nie kilka milionów w jeden sezon. To jest po prostu niemożliwe do realizacji. No ale z drugiej strony może się okazać, że potrzebujemy dosyć szybko poszukać substytutu, żeby te piece, które w tej chwili są na węgiel, mogły też być opalane czymś innym i żeby tego paliwa było sporo, zwłaszcza jeżeli ono jest osiągalne u nas na miejscu i broń Boże, od razu zastrzegam się, nie chodzi mi o spalenie naszych wszystkich lasów, które mamy w tej chwili. Bo to, że my spowolnimy, jest naturalne i, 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 i takie dosyć łatwe do odczytania. Tylko chodzi o to, żebyśmy spokojnie i na chłodno podeszli do tego, do jakiego poziomu zejdziemy. Na pewno będzie słabiej, na pewno będzie gorzej, ale to może nie być taka kompletna, totalna katastrofa, że później to już tylko kamień na kamieniu zostanie, tak? To wcale tak nie musi być i chodzi o to, żebyśmy, no, szykując się na słabszy czas, no, nie twierdzili, że w zasadzie jedyne, co już możemy, to położyć się i umrzeć.